Od 25 czerwca zmotoryzowanych tczewian czekają kolejne utrudnienia w ruchu związane z remontem ulicy Gdańskiej. Wprowadzona zostanie nowa organizacja ruchu związana z przejściem do kolejnego etapu prac. Co się zmieni?
25 w godzinach porannych planujemy wprowadzenie organizacji ruchu polegającej niestety na zamknięciu wlotu ulicy Mostowej w skrzyżowanie z ulicą Gdańską. Tu wykonawca po 2 miesiącach realizacji doszedł do takiego etapu, gdzie te sieci przebudowane już do tej pory z dwóch stron kanalizacji sanitarnej, deszczowej trzeba spiąć w całość. Niestety w tarczy skrzyżowania nie są w stanie wykonać tego w sposób taki, żeby połówkowo choćby tutaj zapewnić ruch. Dlatego będzie wyznaczony objazd górnym tarasem dworca, tak, czyli tym objazdem wokół budynku dworca kolejowego, ulicą Pomorską. Tam na potrzeby tej organizacji ruchu zostanie wyłączona ta zatoka postojowa wzdłuż galerii z użytkowania, tak żeby autobusy komunikacji zbiorowej mogły się poruszać także tymi traktami. No i tu zadeklarowano datę trzech tygodni, niemniej to jest taka bezpieczna data, która zawiera bufor na wypadek wystąpienia jakichś tam okoliczności nieprzewidzianych pod ziemią. Tak? Wykonawca będzie tutaj dokładał wszelkich starań, żeby to zrealizować dużo szybciej.
Prace na ulicy Gdańskiej mają się zakończyć w październiku bieżącego roku. Remont Gdańskiej prowadzony jest etapami, ruszył w 2017 i kosztował do tej pory około 17 milionów złotych.